To biegniemy dalej. No, teraz są o wiele prostsi. Dobra. To lecimy z tym koksem. Teraz jest najtrudniejszy moment w grze właściwie. Jeden z trudniejszych. Ponieważ tu są takie elementy zręcznościowe dosyć popaprane.
Tell me when you're going to be ready to fight for real.
Okej, te walki już są dosyć proste, to już nie będzie właściwie żadnych problemów z przejściem tej gry. Dobra, olejemy już ich, bo będziemy pewnie walczyć z nimi tak w nieskończoność. Hmm. No kurczę. Dobra, koniec tej zabawy. Albo wiecie co? Hmm, chciałem zawrócić. Podniesiemy też sztylety po nich, bo to jest chyba jakiś nowy rodzaj miecza. Dobra, to już jest naprawdę porąbany moment, który przechodziłem za pierwszym razem chyba z dwie godziny. Bo utknąłem tu po prostu. Nie mogłem tego za cholerę przejść. Teraz to wydaje mi się jakieś banalne, ale wcześniej coś tu spieprzyło się i
You don't honestly.
O, właśnie. Coś tu źle zrobiłem. Kurde.
Tell me when you're...
What the fuck? Noż. Fuck. Musimy rozwalić ten artwork, zanim on... No, rozwal ten artwork, idioto. Bo... No, zdążyliśmy, bo już to się miało zapaść zaraz.
I will not fail the Empress.
Boże. Co jest? Cholery jasnej z tym wszystkim. No nie wierzę. <laughs> Pułapka mnie zabiła. Dobra. Nie, nie musimy już tego robić. Chociaż... Nie, nie musimy spowalniać tu czasu. Okej. Dobra, właściwie no, mamy najgorszy motyw za sobą. Nie. Ups. Poczekamy chwilę. <laughs> Ojejku. To będzie dosyć ciężkie. No. Ojejku. Tylko już mam pomysł. Dobra, w ten sposób. I jest ok. No i tu spotykamy samego siebie.
I had saved my own life, and I did not even know it.
Dobra, zapiszemy sobie w końcu, uzupełnimy też życie przy tym.
Okej. Nie. Teraz, dobra. O, jeszcze ta, ta lokacja, kompletnie o niej zapomniałem.
If I cannot reach the platform, perhaps I can bring the platform to me.
Okej, to pewnie są jakieś artworki. To właśnie jest jeden. Rozejrzymy się dokładniej. Może gdzieś tu jest jeszcze jeden. Nie. No i tu jest jeszcze jeden. No i dobra. Teraz tak. Dobra, pozbędziemy się już tego. Aha, my już się pozbyliśmy kija hokejowego. Okej. Chciałem podnieść tą maczugę, żeby ją odblokować. I ten mieczyk. Fuck.
You have no place on this
Okej, wydaje mi się, że mamy wejść tam teraz na górę. Już nie będziemy z nimi walczyć, bo mam wrażenie, że oni się w nieskończoność pojawiają. No właśnie. No to bez sensu tak z nimi walczyć. E, teraz tak, trzeba to odpowiednio ustawić. E, czekajcie. Tak. Coś takiego.
Okej. To musimy ustawić odpowiednio. To jest, będzie pewnie skomplikowane. Bo to już jest jakaś wyższa szkoła jazdy.
Come on, come on. One of these levers should do it.
Okej. Chyba już jest już prawie, prawie. Wow. Chciałem się złapać tego. Ale widzę, że tu trzeba pobiec po ścianie. W takim razie zrobimy tak. Cofniemy się bardzo, bardzo, bardzo. Dobra, teraz. I okej. Z tego co wiem, powinno teraz to zadziałać. No właśnie. No i obniżyliśmy sobie platformę, dzięki której się dostaniemy dalej oczywiście. Może sobie zapiszemy też, w razie czego. Hmm. Teraz. I znowu jesteśmy w więzieniu, które nie było najciekawszą lokacją. Czekajcie. Okej, w ten sposób. Nie. W ten sposób. Zaraz, zaraz, zaraz. No co jest? Czemu nie chce się złapać?
Dobra, jakoś się udało. No i ładnie. Tu już nic nie wygląda, żeby było coś do rozwalenia. E, co jest? Mhm. Okej, tu też nic nie ma. To zjeżdżamy. Powoli, powoli zbliżamy się do końca. No ale przed nami jeszcze jednak trochę podróży czeka, bo jeszcze nieodwiedzone lokacje są niektóre. Okej, tak. Dobra, teraz widzę, jak to się ma dziać. Znowu w tych samych miejscach jesteśmy. Ogółem osoba, która przechodzi tę grę pierwszy raz, może się, myślę, zgubić ostro. Ja bym nie wiedział, o co chodzi za bardzo.
You have no place on this island.
Okej, jedna zabita. Druga też. Dobra, podniesiemy sobie jakiś mieczyk, bo jest tak średnio ciekawie. Okej. No i tu znowu mamy otworzyć te drzwi. Tym przyciskiem.
Właściwie robimy wszystko to samo teraz. Czekamy na kliknięcie i biegniemy. I okej, znowu wyskoczą te panienki.
Flee while it's still an option.
Tym razem je ściągniemy jakimś ładnie jednym kombosem. To znowu ktoś wyskoczy pewnie. Dobra, na razie ją olejemy i pójdziemy sobie dalej. Zaczniemy z nimi walczyć. O, ładnie. Wszystko teraz idzie lepiej. Jakoś tak zgrabniej. Wow. Pyk, pyk. O, prawie się udało. Hmm. Nieźle nas zraniła.
You call yourself a master swordsman?
O, ty suko. Nie, za dużo życia straciliśmy. No, dawaj. I okej. Nie, nie w tę stronę. Dobra. No właśnie o tyle w dwóch stronach jest fajniej, że nie, nie chodzimy po tych samych lokacjach. No to już myślę powoli zaczyna to męczyć, że już drugi raz znowu jesteśmy w tym samym miejscu. Okej, to musimy jakoś, kurczę, jak to było... No, jesteśmy w teraźniejszości, raczej w przeszłości w sumie i ta haka nas ściga. To się robi nieciekawie, no nie? Wiedząc, że obok jest ta haka i on nas nie widzi, no nie? <laughs> To jest bardzo fajny motyw. Podoba mi się. I tyk. Frajerze. Teraz tu nie ma żadnego, jest artwork. Trzeba się będzie po niego cofnąć. Ups.
Just try and catch me.
Hmm, zaraz my to na się nie cofniemy, bo nie ma jak.
Die, you bastard!
Dziwne. Czyli nie zbierzemy jednego artworka, ale przynajmniej wiemy, gdzie on jest. Nie, najwyraźniej trzeba było go zebrać w jakimś innym czasie. Ale nie kojarzę w jakim.
I can barely see through this. Best I watch my back. Who knows what's lurking in the mist.
No.
Hmm. One mają takie mieczyki, które nas ranią. My je podniesiemy. Hmm, uciekł nam. No, gra trochę ścina przez to, że jest tyle mgły.
I can't see a damn thing.
Kurczę, no szkoda, że ten artwork jeden nam zostanie do zebrania. Ale myślę, jak go zebrać w tym momencie. W którym czasie i kiedy. W którym momencie gry.
Tell me when you're going to be ready to fight for.
Eee, co tu mamy zrobić? Aha, jest na górę. Hmm, nie tak. O, co jest? Wiecie co? Zmienię ustawienia, bo coś strasznie do dupy chodzi. Czekajcie. Efekty specjalne, efekty cienia. Mgła. Znaczy nie, to jest mgła inna. Nie wiem. Niskie, średnie. A, tak samo.
Careful, careful.
That door. The switch that opens it has to be around here somewhere. If only I could see through this fog.
Ha, co by tu zrobić, żeby gra tak nie ścinała? Efekt cienia? Może niskie? Może tę mgłę wyłączę? Synchronizacja pionowa. To też jest bzdura w sumie. Dobra, nadal tnie, ale już trudno walić to. I tak zaraz się ten moment skończy. Nic nie widać przez tę mgłę. I łatwo spaść. Dobra, wiecie co, walić to. Powrócę do moich starych ustawień. Już nic na to nie poradzę najwyraźniej. Wysokie, mgła włączona. Oj, dupę z tym. Trudno, chwilę się potnie przez te efekty cząsteczkowe. Spowolnimy czas. Kurde. Trzeba go było spowolnić już wcześniej. Fuck.
Is this the best you have to offer?
No co jest? Teraz wszyscy będą wyskakiwać tutaj? Dobra, olać ich.
No, udało się. I tu mamy ostatni mieczyk. Taki specjalny. On jest... To jest bardzo fajna broń. No, już go nie wyrzucimy do końca gry, bo on jest najlepszy z tych wszystkich dodatkowych. A, masakra jest tutaj. Hmm, nie zauważyłem tych. Fuck, co jest? Nie no, oni się będą respawnować w nieskończoność, takie mam wrażenie. Dobra, mgły już nie ma i jest spokój. Także gra już chodzi ładnie. <laughs> Nie, nie tą stroną pobiegłem. Tędy. Zresztą mamy nawet takie podpowiedzi, gdzie biec, bo po ścianie, bo widzicie, są takie ślady. A, dobra, teraz tak, zapis. Ten miecz się fajnie świeci na zielono.